Piątek, piętnastego listopada, Marta Padiuczenko. Witam i zapraszam na Magazyn Miejski. A w dzisiejszym wydaniu Pomoc Europy dla Żurawlowa. Była hala, nie ma hali. Dzień zawodów. José Bové, europoseł z Francji, odwiedził Żurawlów i udzielił poparcia protestującym przeciwko wydobywaniu gazu łupkowego.
czternastego listopada do Żurawlowa przyjechał francuski europoseł z Partii Zielonych José Bové. Eurodeputowany odwiedził Zamojszczyznę przy okazji odbywającego się w Warszawie szczytu klimatycznego.
I want to tell you that clearly at the European level, there's no issue for shale gas.
Chcę powiedzieć, że w, z punktu widzenia Unii Europejskiej, Europy nie ma miejsca dla wydobycia gazu łupkowego.
So I think it's important, and that's why I wanted to be here and after in Warsaw to bring the protest of the land and the farmers to the conference.
Dlatego właśnie przyjeżdżam tutaj i potem do Warszawy, żeby na ten szczyt zanieść słowa i, i jakby wesprzeć to, że tutaj się, się protestuje właśnie przeciw wydobyciu gazu łupkowego.
But I am here also as somebody who before I was parliamentarian at the European level, I was also a farmer.
Jest również tutaj dlatego, że był kiedyś farmerem, chociaż dzisiaj jest eurodeputowanym.
And as farmer, I've been fighting where in my place, on my farm, against shale gas.
I u siebie, w miejscu, z którego pochodzi, również walczył przeciwko wydobyciu gazu łupkowego.
Do Żurawlowa przyjechać miała również przewodnicząca Partii Zielonych Rebecca Harms, jednak nie dojechała na miejsce. Wszyscy przedstawiciele Partii Zielonych są przeciwni wydobyciu gazu łupkowego. W innych frakcjach tylko pojedyncze osoby są przeciwne.
Uh, clearly, as a group, we are the first one where all the group agrees on the same idea. That's the Greens are, all the Greens are against fracking. But in the other groups, we have support from the different group parties, not all the parties as a, a global thing, but part of the parties are clearly against shale gas. And if you look at the French deputies, all the deputies, the French deputies are against fracking from the right to the left and all the parties.
Wygląda na to, że jeżeli chodzi o zielonych, to oni oczywiście wszyscy są przeciw wydobyciu gazu łupkowego. W innych partiach bywa różnie, ale w każdej partii mają jakiegoś przedstawiciela, który, który jest przeciw wydobyciu gazu łupkowego. Natomiast dodatkowo wszyscy deputowani, którzy są z Francji, są przeciw wydobyciu gazu łupkowego. Czyli we Francji jest absolutna jedność w tej kwestii.
Protest w Żurawlowie trwa blisko sto siedemdziesiąt dni. Mieszkańcy nie chcą dopuścić do badań sejsmicznych, na które koncesję posiada firma Chevron. Koncesja wygasa szóstego grudnia, a wniosek o jej przedłużenie nie został jeszcze rozpatrzony przez Ministerstwo Środowiska. Protestujący szukają wsparcia gdzie tylko mogą.
Oczekiwania są jednoznaczne o wsparcie w Parlamencie Europejskim naszych petycji tego, żeby firma Chevron, odstąpi, firma Chevron odstąpiła od szczelinowania, od, od odwiertu, od poszukiwania na tym terenie, na terenie zbiorników wodnych, na terenie najlepszych gleb. No bo wszyscy wiemy, że za niecałe czterdzieści lat populacja ludzi się nam podwoi, będziemy mieli dziewięć miliardów ludzi i ważniejsze będzie wyżywienie i woda niż energia. Energię możemy robić różną, możemy robić syntetyczną, a, a żywności syntetycznej chyba nikt z nas nie chciałby jeść. I to jest nasze być albo nie być, bo te tereny są rolnicze, rolniczymi były i myślę, że pozostaną, bo taka jest racja, myślę, stanu nie tylko nas, rolników, ale racja stanu Polski.
Obecnie w hrubieszowskim sądzie trwa batalia między Chevronem a protestującymi. Firma ze względu na brak dostępu do wydzierżawionych działek pozwała blokujących dojazd na teren koncesji Grabowiec. Sprawy zostały wytoczone w sumie trzynastu protestującym.
Rozpoczęła się rozbiórka tak zwanej małej hali przy Ośrodku Sportu i Rekreacji w Zamościu.
O rozbiórce starej hali mówiono od dawna. Generowała zbyt duże koszty związane z utrzymaniem, ze względu na przestarzałą konstrukcję.
Technologie się zmieniają, ona przynosiła, generowała duże straty finansowe, duże koszty utrzymania. W związku z tym została podjęta taka decyzja. Również wpływ na to miało jak gdyby małe zainteresowanie w tej chwili, czy korzystaniem z obiektów sportowych przez kluby sportowe, szkoły z uwagi na niż demograficzny.
Miejsce, gdzie stała hala, będzie przygotowane pod nową inwestycję do szesnastego grudnia.
Takie burzenie służy temu, żeby coś w to miejsce nowego pobudować, bo tak wychodzę z tego założenia. Mamy złożony projekt, mamy dokumentację na halę taką w nowych technologiach, energooszczędna. Mam nadzieję, że taka hala typowo rekreacyjna dla mieszkańców naszego miasta, gdzie będą siłownia, fitness, ściany wspinaczkowe, squash. O takie elementy, które są w tej chwili tak dosyć atrakcyjne dla mieszkańców. Mam nadzieję, że środki pozyskane na ten cel z funduszy europejskich w najbliższym okresie będą i, i w to miejsce postawimy nową halę, która będzie służyła znowu na ileś lat.
Stara tudzież mała hala powstała na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych minionego wieku. Był to najstarszy budynek w posiadaniu O S I R-u.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Zamościu zorganizował pierwszy szkolny dzień zawodów.
Pierwszy szkolny dzień zawodów w ekonomiku miał na celu zaprezentować uczniom gimnazjów zawody, jakich można się nauczyć w ekonomiku, a zaprezentowano między innymi takie zawody jak technik ekonomista, technik handlowiec, technik informatyk, technik logistyk, fototechnik, technik cyfrowych procesów graficznych, technik usług fryzjerskich, technik hotelarstwa, technik obsługi turystycznej.
Przedstawiamy w sali różne aspekty działalności w zawodzie technik logistyk, między innymi właśnie pracę w magazynie, pracę w firmie transportowej, produkcyjnej, no i w każdej praktycznie branży, która można przedstawić jakieś zarządzanie, to mamy logistykę.
Pierwszy szkolny dzień zawodów podzielony był na kilka części. Spotkanie rozpoczęło się konferencją na temat szkolnictwa zawodowego, a potrzeb rynku pracy. Następnie odbyło się spotkanie młodzieży z pracodawcami w pracowniach kształcenia zawodowego, a także prezentacja umiejętności zawodowych uczniów technikum.
Głównym celem to jest pokazanie roli kształcenia zawodowego zarówno dla naszych uczniów, uczniów naszej szkoły, poprzez właśnie tą część taką konferencyjną, a i na pewno też pomoc w takim dalszej karierze zawodowej. A takim drugim bardzo ważnym celem to jest pokazanie uczniom gimnazjum, jak to kształcenie zawodowe wygląda obecnie, pokazanie takich umiejętności praktycznych, które są wymagane.
Ekonomik tego dnia odwiedziły gimnazja z Zamościa, ale także okolic, łącznie około dwustu uczniów.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego weekendu.